Proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nazywam się Teresa Karwasińska i dzwonię z klubu biżu firmy Courlux. Czy mogę rozmawiać z panią Joanną?
Chwileczkę.
Dobrze, dziękuję.
A.
Tak, proszę?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nazywam się Teresa Karwasińska i dzwonię z klubu biżu firmy Courlux. Yy, rozumiem, że rozmawiam z panią Joanną, tak?
Tak, przy telefonie.
Bardzo mi miło, pani Joanno. Dodam tylko, że rozmowa jest rejestrowana i dzwonię do pani w imieniu szwajcarskiej firmy Courlux, która w ramach promocji przygotowała elegancką szwajcarską biżuterię, a w zamian za to chcielibyśmy uzyskać opinię na jej temat. Pani Joanno, jaką pani lubi biżuterię? Złotą, srebrną czy może różnorodną, w zależności od stroju, okazji?
A czy mogła mi Pani jeszcze powiedzieć e, dokładnie o co e, chodzi i co ja bym e, oprócz przekazu, co lubię, a czego nie? E,
Proszę panią, jest to firma szwajcarska, która reklamuje się nie w telewizji, tylko w ten sposób i chciałam pani przedstawić propozycję. Mogłaby pani otrzymać w ramach reklamy za grosze dosłownie biżuterię.
a w jakiej cenie?
Proszę panią, sześć dziewięćdziesiąt plus czternaście dziewięćdziesiąt koszty przesyłki, bo ona idzie ze Szwajcarii i te koszty przesyłki są trochę droższe.
A o jakiej biżuterii Pani mówi za pięć złotych?
No właśnie chciałam pani przedstawić, proszę panią, to pani zaprezentuje, dobrze?
Dobrze.
Jest to elegancki dwuczęściowy naszyjnik w srebrnym kolorze wzbogacony ciemnymi i jasnymi perłami oraz amuletami, co zapewnia atrakcyjność zestawu. Uniwersalne kolory i modne wzornictwo gwarantują możliwość zestawienia go z każdym strojem. Już pani podałam biżuterię, której cena rynkowa wynosi osiemdziesiąt złotych. Otrzymałaby pani za jedyne sześć złotych dziewięćdziesiąt groszy, plus koszty pakowania i wysyłki jest to czternaście złotych dziewięćdziesiąt groszy. Pani Joanno, gdyby pani pozwoliła, żeby mogła do pani skierować taką przesyłkę, to wcale nie oznacza, że w ciemno pani ma ją odebrać, bo najpierw by pani otrzymała list, w którym by pani miała numer telefonu kontaktowy do firmy, numer strony internetowej, swój osobisty login, hasło. Najpierw by pani sobie ją obejrzała na stronie i wtedy zdecydowała. Gdyby się pani nie podobała, nie przypadła pani do gustu, bo wiadomo, każdy ma inny gust, proszę panią, to pani rezygnuje, ma pani trzy możliwości rezygnacji. Od razu można na stronie zaznaczyć, jest taka opcja krzyżykiem rezygnację, maila wysłać albo zadzwonić i wtedy nic pani absolutnie nie wysyłamy, nic pani nie otrzymuje, nie płaci, list absolutnie do niczego panią nie zobowiązuje. A gdyby pani przypadła do gustu, podobała się pani, to pani czeka i otrzymałaby ją pani wtedy w przeciągu czterech, pięciu tygodni od momentu otrzymania listu. Dobrze?
No to super.
Pani Joanno, i jeszcze Pani powiem, też będzie to zależało od Pani yy, i tylko od Pani. Gdyby przypadła Pani do gustu biżuteria, podobałaby się Pani, to miałaby Pani jeszcze jedną możliwość, bo wiadomo, że firma dopiero wchodzi na polski rynek, nie będzie ciągle jednego wzoru promowała. Jeżeli poda Pani adres mailowy i jak będzie wchodziła z nowym wzorem, to by było gdzieś tak trzy razy do roku, najpierw za dwa miesiące, później co cztery. Drogą mailową byśmy przesyłały Pani prezentację, żeby Pani mogła zorientować się, co to jest, jak wygląda. I gdyby Pani nie zrezygnowała, podobałaby się Pani, otrzymałaby Pani kolejną biżuterię w tej samej cenie, ale Pani Joanno, w każdej chwili może Pani zrezygnować i wówczas bez Pani zgody absolutnie nic do Pani nie wysyłamy, dobrze?
Super, ja się zgadzam.
Dobrze, to Pani Joanno, teraz poproszę mi pozwolić podsumować naszą rozmowę, bo firma jest bardzo dokładna. Wszyściutko to, co mówiłam i o cenie, i o liście, i o tych dodatkowych przesyłkach w skrócie Pani przeczytam. A jeżeli Pani by miała jakieś uwagi, pytania, proszę mi przerwać, zapytać, ja Pani odpowiem na każde pytanie, dobrze?
A proszę Panią, nie, nie znajdę tych wiadomości na Państwa na stronie internetowej?
Proszę Panią, Pani wszystko będzie miała, jak Pani dostanie swój login i hasło. Otrzyma Pani to w liście. Przy...
A czy to będzie list polecony, czy...
E, zwykły.
Czyli może go odebrać każdy, tak?
Tak, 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 tak.
Dobrze, rozumiem.
No, to teraz e, mogę podsumować. Dobrze?
Tak, tak, tak.
Rozumiem, że zgadza się Pani na otrzymanie paczki powitalnej za jedyne sześć dziewięćdziesiąt plus opłaty za pakowanie i wysyłkę jest sto czternaście dziewięćdziesiąt, przystąpienie do klubu Bijou, aby nie było wątpliwości, że przesyłka dotrze. Zawiera Pani umowę ustną na czas nieokreślony z firmą Courlux z siedzibą w Szwajcarii, która może być wypowiedziana w każdej chwili bez żadnych konsekwencji. W najbliższym czasie otrzyma Pani list potwierdzający zamówienie i złożoną ofertę. Jeżeli będzie Pani miała jakieś pytania, prosimy o kontakt po otrzymaniu listu. Nasza przesyłka dotrze do Pani w ciągu około czterech do pięciu tygodni. I jeszcze tylko Pani Joanno przypomnę, że jeżeli nie wyrazi Pani sprzeciwu, to po około dwóch miesiącach od wysłania pierwszej przesyłki wyślemy Pani listem kolejny zestaw biżuterii za jedyne sześć dziewięćdziesiąt plus koszty pakowania i wysyłki czternaście dziewięćdziesiąt, a następnie będziemy dosyłać co cztery miesiące, ale tak jak powiedziałam, będzie to zależało od Pani, dobrze? Jeżeli Pani zrezygnuje, Pani powie, mam dosyć, w którym momencie Pani zrezygnuje, to jest Pani sprawa. Pani będzie o wszystkim decydowała, dobrze?
Y, Proszę Panią, ze względu na to, że ta rozmowa jest nagrywana y, i Pani powiedziała, że ja swoim oświadczeniem ustnym podpisuję umowę ustną.
Nie podpisu, Pani Joanno, ja Pani mówię, ta umowa to jeżeli Pani by zrezygnowała, to nie ma żadnej umowy.
Dobrze.
Ona polega na tym, żeby mógł list dojść, później ewentualnie tą przesyłkę, że my potwierdzimy dane. Jeżeli Pani rezygnuje i nie chce Pani już współpracować albo otrzymywać, nie ma żadnych umowy.
Mhm.
Ja Pani czytałam, która może być wypowiedziana w każdej chwili bez żadnych konsekwencji. To jest równoznacznie, jak Pani rezygnuje, to nie ma żadnej umowy. Rozumie Pani?
Y, Wie Pani co, to tak trochę rozumiem, ale mimo wszystko chciałabym się dopytać.
Tak?
Em, czy ja za to, że, czy ja za pierwszy list albo za jakąś pierwszą przesyłkę?
Proszę Panią, za list absolutnie nic Pani nie płaci. Dopiero jak Pani by podobała się biżuteria i otrzymała to Pani tą biżuterię, to tą biż, za tą biżuterię i to jest kwota razem z przesyłką dwadzieścia jeden złotych osiemdziesiąt groszy i ani grosika drożej.
No fajnie, no to dobrze.
No.
Ja, ja proszę Panią, y, szczerze mówiąc, to ja y, jeszcze sobie to, prawda, sprawdzę, y, ale fajnie, że Pani zadzwoniła i cieszę się bardzo i no tak bardzo mnie interesuje.
Tak. No. Dobrze, to teraz tylko potwierdzimy Pani dane, żeby mógł dojść list, a później ewentualnie ta przesyłka. Poproszę imię nas wcześniej, Pani Joanno, informujemy, że Pani dane osobowe będą przetwarzane zgodnie z ustawą z dnia dwudziestego dziewiątego ósmego dziewięćdziesiątego siódmego rok o ochronie danych osobowych przez grupę Courlux z siedzibą w Szwajcarii i inne spółki grupy Courlux oraz spółki, z którymi grupa Courlux współpracuje w celach marketingowych oraz przygotowania i realizacji umowy. Przekazanie danych jest dobrowolne. Przysługuje Pani prawo dostępu do treści swoich danych oraz prawo do ich poprawiania. Pani Joanno, poda Pani adres mailowy, żebyśmy mogli Pani...
Tak, jasne.
Tak? Dobrze.
Y, W takim razie mój adres mailowy to jest
Za rozmowę. I proszę pamiętać, gdyby Pani tam coś nie odpowiadało albo powiedziała, pomyślała Pani sobie, dobrze, już mam dosyć, nie potrzebuję więcej, wysłać maila wystarczy albo zadzwonić, dziękuję, rezygnuję i wtedy absolutnie nic do Pani nie wysyła.